MediCenter obchodzi dwadzieścia lat. Pan powiedział, dwadzieścia lat to cyfry, wysiłek, inwestycje, ale proszę powiedzieć, skąd ten pomysł na, na taką działalność w Łowiczu?
No, y, pomysł y, właściwie ma charakter dwojaki, bo y, pierwsza rzecz to y, małżonki y, takie marzenie, żebyśmy otworzyli rehabilitację w, w Łowiczu y, w oparciu o Narodowy Fundusz Zdrowia. Mm, A dwa to y, brak y, poradni specjalistycznych, y, które, których refundowanych z, no, z środków państwowych, czyli z Funduszu Zdrowia. W Łowiczu ich nie było, były w Kutnie, w Skierniewicach, u nas nie. I to nas zestymulowało do, do działań. Zaczęliśmy od rehabilitacji, potem już w sposób naturalny rozwijaliśmy kolejne poradnie, których brakowało w powiecie.
Mhm. A te doświadczenia przez te dwadzieścia lat, co takiego było najważniejsze, nie wiem, tak oprócz tych, te, tego, tej biznesowej strony, prawda?
No, no, taką przemiłym uczuciem takim było to, kiedy pacjent wszedł do gabinetu i sam z siebie podziękował za fantastyczną rehabilitację, za dobrą usługę, gdzie na mieście słyszałem, że na przykład mamy, nie wiem, dobrych urologów, gdzie jest dobrzy są ortopedzi. Niektórzy personalizowali te osoby właśnie, niektórzy mówili, że już chodzę, już mnie nie boli. To była wielka rzecz. Drugą taką rzeczą, która nas wzmacniała, to były, to było to, kiedy rozwiązywaliśmy problemy, wydawałoby się nie do rozwiązania, czyli problemy, które pierwotnie wydawało nam się, że nas mocno zdołują, ale wychodziliśmy obronną ręką i jakby zwycięsko z tego. To było też niesamowita frajda i satysfakcja.
A co, co na przyszłość, bo firma się rozwija, ciągle słyszymy o nowych przedsięwzięciach. Dzisiaj usłyszeliśmy, że w placówce w Domaniewicach w końcu pojawi się ginekolog, na co czekają mieszkańcy. Co dalej z firmą? Macie już skonkretyzowane plany na przyszłość?
Nie do końca. Czujemy też już wewnętrznie tutaj z małżonką wiek, <laughs> więc ta dynamika nam spadła i raczej, raczej już chyba teraz to, już nie powiem, że świętego spokoju, ale pewnej stabilizacji. No, oczywiście wsłuchujemy się zawsze w potrzeby innych, czyli tak jak Pan wspomniał o ginekologu, kiedy to mieszkańcy bardzo chcieli tego ginekologa i, i właściwie sfokusowaliśmy się bardzo, żeby ci mieszkańcy mieli tego ginekologa. Tak tutaj nie mówimy ostatniego słowa, jeżeli będzie, będą potrzeby, będziemy pewnie stawać w szranki i te potrzeby zaspokajać społeczeństwa i mieszkańców.
A marzenia mamy jeszcze do spełnienia, więc być może kiedyś jeszcze coś spróbujemy.
Tak, na, na, na polu, na polu właśnie zdrowia medycznym, tak?
Medycznym, tak.
Mhm.
Ale to na razie marzenia.
Rys, bym powiedział, albo szkic.
Na przyszłość.
Na przyszłość.
Tak, w rzeczy samej.
Dziękuję uprzejmie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.